Minecraft S M P, czyli Survival Multiplayer, już od dłuższego czasu cieszy się ogromną popularnością na całym YouTubie. Z tego powodu bardzo często pojawiają się coraz to nowe serwery dla twórców, które jednak nie oznaczają się ani oryginalnością, ani jakością. Po mniej niż miesiącu nikt już na nich nie gra i zostają one zamknięte tak, jakby ich nigdy nie było. Ja sam dostaję masę zaproszeń na takie serwery i podsunął mi to pewny pomysł. Wybrałem z nich trzy najlepsze S M P i na nie dołączyłem, a wszystko po to, aby odpowiedzieć na jedno kluczowe pytanie. Czy poza największymi, typu Anarchia czy Drop S M P, istnieją jeszcze jakieś dobre serwery?
E, Chest S M P oficjalnie otwarte!
Właśnie odbył się oficjalny start Chest S M P. W sumie powinienem wam teraz o nim powiedzieć co nieco, ale na razie czeka na mnie ogromne niebezpieczeństwo.
Fajnie, fajnie dalej jakiegoś fajnego lotu.
O kurde! <laughs> Czekaj, trafiłem na drugiego teama.
Nice, nice. Ej, jedna skrzynka jest tylko.
Aha, co jest? Żyję! W tym momencie znajdowałem się centymetry od mojej śmierci, ale uratował mnie ten ukryty kawałek pnącza, o którym nie miałem żadnego pojęcia. Teraz jednak moim priorytetem jest zdobycie jedzenia, ponieważ mam zaledwie półtora serca. Przy okazji opowiem wam trochę o serwerze, na którym właśnie gram. Na Chest S M P po zabiciu gracza wypada z niego skrzynia skarbów, która ma bardzo O P itemy.
E, Ja mam mapę skarbu.
Masz, okej, dobra. Osoba, z którą właśnie rozmawiam, to mój sojusznik Bobrownik i okazał się on być właścicielem całego serwera, więc była to pewna drobna przewaga nad innymi. Przy okazji zacząłem wykopać żelazo oraz inne surowce i po trzydziestu minutach byłem już cały uzbrojony. Postanowiłem wrócić na spawn, gdzie prawdopodobnie znajdował się któryś z moich przeciwników. Nie wiedziałem wtedy jednak, co tak naprawdę miało mnie czekać. No, leje się ze mną. O kurde, ten gościu jest solidnie przygotowany. Co jest?
I mi weź, weź na... Y, tutaj dobrze ogarnaj.
Ej, przecież bloki się nie stawiają, halo. Aha, bloki się nie stawiają na spawnie. No co jest? Oli mnie odrodził i próbował jeszcze raz zabić, ale udało mi się uciec. Tym samym znowu musiałem złożyć wizytę pod ziemią, aby znowu zdobyć żelazną zbroję.
Kiedy skompletowałem całe moje wyposażenie, rozpoczęliśmy z Bobrownikiem realizację naszego planu, czyli zdobycie jajka smoka, najrzadszego itemu w grze. Zadaniem mojego sojusznika było zdobycie Blaze Rodów, a moim Ender Pereł. Zrobiłem więc portal do Netheru i małe stanowisko do handlowania z piglinami. Myślałem, że będzie to bułka z masłem, ale głęboko się myliłem. Daj mi coś dobrego. Proszę cię, gościu. Daj mi coś ciekawego, czy nie? To nie jest ciekawe. Chcę perły, daj mi perły, proszę cię. To też nie. Zaraz będę. Zobaczymy, co mi dasz. No i co? Nie dałeś mi nic ciekawego. Kto do mnie strzela? Dam ci jeszcze jedną szansę, rozumiesz? Jeszcze jedną szansę. Co? Gdzie ten drugi poszedł? No nie, że poszedł. Po ponad godzinie udało mi się zdobyć jedynie sześć pereł. Kiedy jednak miałem o tym powiedzieć Bobrownikowi, okazało się, że sam już zdobył jajko. Teraz w sumie jedyne, co nam pozostało, to zdobyć elytry, jednak na razie miałem większy problem. Miałem osiem serc zamiast dziesięciu, czyli jakimś cudem straciłem ich dwa. Nie powinno to być możliwe, ponieważ na serwerze nie ma plugina Lifesteal, ale system główek, które wypadają z graczy. Wtedy okazało się, że Bobrownik zmienił go na rotację serc, po czym po jednym dniu zmienił zdanie i usunął Lifesteala. Oznaczało to, że straciłem moje dwa serca na zawsze. Nie narzekałem jednak, ponieważ S M P dopiero co wystartowało i grałem sobie spokojnie, aż do czasu. Niedziela, drugiego kwietnia, godzina osiemnasta zero sześć. Eksplorowałem Nether w poszukiwaniu bastionu. Hmm, jak można tam zejść? Dobra, robię glitcha z łódką Dreama. No, co jest? Co jest? No nie! Z jakiegoś powodu nie mogłem wsiąść do łódki ponownie i dosłownie przez nią przeniknąłem, ginąc marnie w lawie. Odradzam się, a na spawnie stacjonuje Oli, ten, z którym miałem wcześniej pojedynek. Od razu zaczyna mnie atakować. Cały w żelaznej diamentowej zbroi oraz trójzębem nie miałem z nim kompletnie szans. Zabija mnie. Na serwer dołącza Creepsky i od razu dostaje całą żelazną zbroję. Przy okazji na spawn przychodzi Prigo i rozpoczyna się między wszystkimi ogromna walka. Po chwili zostaję przez niego odrodzony i zaczyna mnie spawn killować, za którymś razem jakimś cudem odradzam się na drzewie. Ukrywam się. W tym czasie z pomocą przychodzi Bobrownik. Zabija Oliego, zbija totem Prigo, który próbuje uciec trójzębem i wtedy... Co jest? Prigo nie żyje. Dobra, dobra, let's go. Biorę wszystkie jego itemy, Oli spamuje najgorszymi możliwymi wyzwiskami i finalnie Bobrownik i Seebeq wygrywają bitwę. Odrodziliśmy Prigo, nie farmiliśmy na nim skrzynek, ponieważ uważaliśmy, że było to niehumanitarne. Daliśmy mu trochę rzeczy, a ten odszedł i już nigdy go nie zobaczyliśmy. Kiedy już opadł kurz, spawn wyglądał jak istne pobojowisko. Wszędzie były pobudowane mosty, randomowe bloki, pajęczyny, dosłownie wszystko. Wtedy doszedłem do wniosku, że takie bitwy nie przynoszą nic, a jedynie niszczą wspólne stosunki i sprawiają, że serwer wygląda jak typowe anarchiczne dwa B dwa T. Dlatego też nie ociągałem się i zacząłem przywracać to całe miejsce do porządku.
Na samym końcu umieściłem skrzynkę z różnymi itemami, aby nowi albo obecni gracze mogli z nich skorzystać, kiedy tylko chcą. Wybrałem się wtedy do Endu po kolejną elytrę, ponieważ pierwszą straciłem, próbując z moim sojusznikiem podbić Ancient City. A jak? Eee... Lepiej o tym nie mówmy. Teraz moim priorytetem była farma expa, dzięki której moglibyśmy wymaksować nasze itemy oraz je naprawiać. Tak więc zabierzmy się do roboty. Skończona farma pozwala na zdobycie trzydziestego poziomu w zaledwie minutę. Pokazałem ją Bobrownikowi, ale nie mieliśmy dużo czasu na jej wypróbowanie, bo byliśmy umówieni na rozmowy biznesowe z Wikiksem. Chciał on od nas kupić głowę Oliego i inne rzeczy na drodze negocjacji. Poczekaj na chwilę, muszę ten dać jakieś rzeczy do skrzynki. Nie pytaj, skąd jest tam tyle per.
Skąd jest tam tyle P L?
<laughs> Możemy dać ci full netherite set, a ty nam dasz shulker, no shulker, skrzynkę, fajerwerek. W każdym razie te najdłuższe. Okej, możemy zrobić ci promocję. Możemy dać ci netherite'owego seta e, za pół skrzynki fajerwerek, ale jeszcze dwie książki z mendingiem.
Pół skrzynki fajerwerek?
Tak, to jest dalej mniej niż e, ten, niż jedna skrzynka cała. Jeśli nie chcesz, to nie. Główka może sobie dalej siedzieć w, w skrzynce jakiejś tam na rubieżach galaktyki.
Mam jedno serce, panowie, i nie mam jedzenia.
Ups, ups.
Co?
Eee, to tylko drobny wypadek. Ostatecznie jednak Wikiks nie wywiązał się z naszej umowy, nikt zbytnio nie grał na serwerze, S M P opustoszało i dwa tygodnie po starcie zostało zamknięte. Szczerze mówiąc, nie było to jakoś bardzo profesjonalnie zrobione. Przypomina mi to trochę typowe miejsce, gdzie grasz ze swoimi kolegami i dobrze się bawisz. Niosło to jednak ze sobą duże plusy. Na serwerze było stosunkowo spokojnie, nie było ciągłej wojny, nie było żadnych lagów podczas rozgrywki i naprawdę można było czerpać przyjemność z byciu na Chest S M P. Niestety brakowało często zaangażowania i wspólnych interakcji między graczami. Admini serwera byli miejscami trochę nierozgarnięci, ale to już można pominąć. Solidne osiem na dziesięć. Jednak to S M P różni się diametralnie od tego, które zaraz odwiedzę.
Myślę, że tymi słowami możemy oficjalnie rozpocząć Biom S M P!
Let's go!
O Jezus!
Lecimy!
Kolejny serwer, na którym gram, to Biom S M P. Jak sama nazwa wskazuje, cały świat jest pokryty przeróżnymi customowymi biomami. Razem ze mną jest mój sojusznik xNezi, który znany jest z bezwzględnego dominowania przeróżnych serwerów, a w szczególności typu Lifesteal. Dobra, mamy go. Po zabiciu gracza otrzymujemy tak zwany magiczny liść, dzięki któremu możemy wejść w posiadanie bardzo O P itemów. Mam artefakt odrzutu. Dostał jednego?
Jest, nie żyje. No chodź, chodź, chodź. O, masz buty jakieś. Neziemu udało się wylosować chmurkowe buty, które dawały mu bez przerwy efekt powolnego opadania. Ty, patrz, tam wioska jest, widzisz? Masz trochę tutaj marchewek. Ty, tam kolejny są. Nie, to się każdy tutaj będzie bić. Gonią, Servin. Goni nas właśnie obca drużyna złożona z trojga graczy. Mateo, Kuchara i Servina. Nie byłaby to aż tak trudna sytuacja, gdyby nie fakt, że dwójka z nich to właściciele całego serwera. Co gorsza, sawana, na której byliśmy, prawie w całości pokrywała wysoka trawa, co utrudniało walkę. No nie! Postanowiliśmy dalej nie ryzykować i skupić się na zbieraniu jedzenia oraz eksploracji terenu. Mieliśmy jednak spory problem. Nowa generacja świata sprawiała, że struktury pojawiały się o wiele rzadziej, tak samo jak jaskinie i szczególnie potrzebne żelazo. Dopiero po tysiącu dwustu blokach udało nam się znaleźć coś ciekawego. Wtedy jednak nie spodziewaliśmy się tego, co tak naprawdę odkryjemy. O, wrak statku, wrak statku. Czy cokolwiek to jest. Patrz, to jest... To jest Stronghold! To jest Stronghold! Ha! Nie, to, ej, to jest jakieś więzienie. O kurde. O, ta, patrz, patrz ile tam jest skrzynek, chodź. Chleb, redstone. Patrz, jaka to jest biblioteka. Jest! Jest portal! O, a to co? U, patrz, pokój z portalem do Netheru. I w tym momencie nasze ogromne szczęście ponownie się objawiło. Co jest? <laughs> Jak? O dobra, mamy, mam blazy. Ej, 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 patrz, patrz, widzisz, tam jest portal drugi. Niestety radość nie trwała długo, ponieważ Nezi niefortunnie poślizgnął się i spadł z wysokości. Zebrałem jego rzeczy, ale kiedy już miałem mu je oddać, moje obawy potwierdziły się. O! Ty! Matuetta jest! Poczekaj. Dobra, ja wiem, gdzie on jest. Kurczę, on jest, idzie w tym kierunku, gdzie jest nasz portal. Czekaj. Nie, poczekaj, bo to jest kuchar i ci inni. To jest Servin i kuchar. Nie, poczekaj, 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 wiem, wiem, ale ja mam pół serca. Nie, nie, nie. Poczekaj, ktoś mnie strzela. Nie! Straciliśmy wszystko. Przeciwnicy mogli w każdym momencie wyzerować nam serca. A co najgorsze, nasz plan polegający na zdobyciu smoczego jaja musiał trafić do kosza. Wyszedłem z serwera, czekając na dalszy rozwój sytuacji i niepewny tego, co zastanę następnego dnia.
Okej. Jeszcze, jeszcze żyjemy. Na razie nikogo nie ma na serwerze. Tutaj ktoś się budował. Tutaj jest jakaś taka strzałka. Nie wiem, kto ją zbudował, ale możemy pójść, gdzie wskazuje. Aha, czyli tutaj dalej jest nieotwarty portal. No to dziwne. Czyli nie otarli tutaj jeszcze Servin i wszyscy inni? Myślałem, że już wszyscy zginęliśmy i to był nasz koniec. Miałem za dużo pytań i za mało odpowiedzi, dlatego też zapytałem Neziego, co tak naprawdę się stało. Według niego podczas bitwy w Netherze ktoś z teamu Servina postawił łóżko, chcąc zabić mojego sojusznika wybuchem. Zrobił to jednak źle i zamiast tego wyeliminował siebie i swoich sprzymierzeńców. Teraz więc niebezpieczeństwo zostało zażegnane, a ja postanowiłem pozbierać żelazo i jedzenie, ponieważ jutro razem z Nezim oraz naszym drugim sojusznikiem Kiweuszem mieliśmy pójść zabić smoka Kresu. Następnego dnia odwiedziłem członków naszej drużyny przygotowujących się do endu. Używali oni dość powszechnej i prostej metody na darmowe przedmioty. Na czym ona polega? Już tłumaczę. Kiedy gracz numer jeden zabija drugiego, zyskuje on magiczny liść oraz serce. Później numer dwa robi to samo i w efekcie nie straciliśmy żadnych serc, a dostajemy dodatkowe dwa dropy. Miałem przeczucie, że admini kiedyś nas na tym złapią, ale nie wiedziałem, że stanie się to aż tak szybko. Elo, elo? Możecie V C? Poczekalnia macie minutę. osiemnasta trzydzieści jeden, jeśli nie to ban? No to średnio. Kuchar i Servin uznali mnie za niewinnego, więc mogłem wyjść z rozmowy. Ja mogę iść? Dobra, to spoko. Niestety moi sprzymierzeńcy nie mieli takiego farta. Dostali bana, a kiedy negocjowali warunki jego cofnięcia, Kiweusz pokłócił się z Nezim, co skutkowało wyrzuceniem go z teamu. Szczęśliwie sojusz nie rozpadł się, a X Neziemu udało się przejść grę, zdobyć jajko smoka oraz elytrę. Ja sam też poszedłem na poszukiwania End City, ale wtedy doszła mnie okropna wiadomość. Servin odchodzi z Biom S M P i planuje zamknięcie serwera, który już po dwóch dniach od startu zaczął podupadać. Praktycznie nikt na nim nie grał i nie tworzył z niego filmów. Jednak to nie był prawdziwy początek Biom S M P, bo półtora tygodnia wcześniej zagraliśmy na nim po raz pierwszy, ale na serwerze występowały ogromne lagi, co spowodowało kompletny bałagan i chaos. Same biomy były też mało przystępne dla graczy, trudno przemieszczało się przez głęboki śnieg albo gęsty las. Brakowało struktur i surowców. Fajny serwer, dość dopracowany, trochę słaba organizacja, a tytułowe biomy powinny być odrobinę lepiej zrobione. siedem i pół na dziesięć.
Dobra, a więc Supply S M P oficjalnie otwarte.
Dobra, lecimy, lecimy. Ostatni serwer, na który dołączyłem, to Supply S M P. I to od razu lecimy do statku. Co to robi skrzynka? No właśnie, co ona tu robi? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, muszę powiedzieć wam trochę o S M P, na którym gram. Na Supply S M P, kiedy zabijesz gracza, w promieniu dwudziestu pięciu bloków pojawi się zrzut zaopatrzenia, w którym można znaleźć bardzo dobre przedmioty. To jest buty szybkości. Aha. Zlutowałem cały wrak statku, pozbierałem surowce i postanowiłem wrócić na spawn. Na serwerze został wgrany plugin voice chatu, dzięki któremu możesz rozmawiać z innymi członkami S M P bez potrzeby wychodzenia z gry, co wykorzystałem trochę inaczej niż było to zamierzone. Wii, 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 wii. Pam, pam, para, bam, bam, bara, bam, bam, bara, bam. Nie uciekaj! Halo, panie! Halo, ja chcę pomóc! Siema, dałem ci coś może. To masz? Masz jeszcze trochę jedzenia, masz jeszcze buty fajne. Przy okazji na serwer dołączył Jotmes, który bardzo prosił się o bana. Au, <laughs> chill, bo cię zabiję, proszę cię, nie, nie zmuszaj mnie do tego. Proszę cię.
<laughs> Ej, chill out. <laughs> Z piętnastoma sercami i kilkoma dobrymi uczynkami na karku postanowiłem popłynąć w dalekie morze w poszukiwaniu miejsca na moją bazę. To, co jednak znalazłem, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Czekaj, co to jest tam na horyzoncie? Co jest? To, to jest jakaś wioska duża. To się jeszcze ciągnie. Ile tego jest? Jeszcze tam druga jest. Aha. Jacie, ile tego jest? To ogromne. Kiedy już zakomendowałem się w najwyższej wieży wioski, postanowiłem poeksplorować trochę Nether i zginąłem. No może dwa, znaczy trzy, cztery. W ciągu godziny straciłem sześć serc. Prawie całe moje żelazo poszło na zbroję, którą traciłem raz po raz. Zacząłem wątpić w moją przyszłość na tym serwerze, skoro nawet bycie w Netherze kosztowało mnie prawie połowę mojego paska życia. Byłem w kropce, nie wiedziałem, co zrobić. Wtedy jednak doszło do mnie, że rozwiązanie całego problemu miałem tuż pod moim nosem. Myślę, że wielu z was się zastanawia, Sebeq, co teraz właściwie robisz? Jest jedno słowo, które może wam wyjaśnić wszelkie wątpliwości. Villagerzy, a dokładniej jedna profesja wieśniaka, czyli płatnerz. Kiedy ulepszyłem go na najwyższy poziom, możemy sprzedawać enchantowaną diamentową zbroję. Zbierałem więc drewno, robiłem patyki, sprzedawałem je za szmaragdy, tradowałem się, aż w końcu udało mi się. Jest, mamy to, nareszcie. Podczas tego całego szaleństwa zapomniałem kompletnie o innych potrzebnych przedmiotach i narzędziach, dlatego też chciałem kupić zenchantowany miecz od Tiselka, który aktualnie był najbogatszy na całym serwerze. Spodziewałem się od niego ogromnej ceny, ale on chciał jedynie tarczę i wspólny sojusz. Yy, okej. Pewnie nie było mu już nic potrzebne, bo miał cały szalker pełny książek z mendingiem i niezniszczalnością. Pokazał mi nawet swojego niebieskiego aksolota. W każdym razie nasze interesy zakończyły się pomyślnie, a ja w bazie zacząłem tworzyć plany farmy expa. I na moje szczęście tuż pod wioską znajdowały się dwa spawnery mobów, kilka bloków od siebie. Tak też bez zbędnego ociągania się zacząłem prace budowlane. Na razie moje życie na Supply S M P było stosunkowo spokojne, no może poza tym incydentem w Netherze, ale od kilku dni bardzo nurtowała mnie pewna sprawa. Na prywatny serwer Discord członków S M P zostało przesłane zdjęcie od Kotewewe. Przedstawia ono jajko smoka na tronie. Tutaj jednak można zobaczyć kawałek dachu jakiegoś domku, potencjalnej wioski oraz villagera stojącego na spawnerze. Naturalnie, tak jak na poprzednich S M P, chciałem to jajko zdobyć, ale nie miałem kompletnie pojęcia, gdzie mogło się ono znajdować. I jeszcze trochę czasu minie, zanim wszystko to się wyjaśni. Na razie jednak było coś ważniejszego, czym chciałem się zająć. jedenastego kwietnia na nasz serwer zawitał tajemniczy mister Supply, który wysłał następującą wiadomość. Drodzy gracze Supply S M P, na spawnie serwera została umieszczona księga zmartwychwstania i nie tylko. Polecam szukać. Oczywiście każdy był tym zainteresowany, ale był jeden mały problem. mister Supply wysłał to ogłoszenie o jedenastej w nocy. Ja nie gram w Minecrafta o takiej porze. Pomimo tego postanowiłem tam pójść następnego dnia i, tak jak się spodziewałem, wszystko już zostało zlutowane. Poza jedną skrzynką. Co jest? Co jest? Ile totemów? Miałem się już zawijać z powrotem do bazy, ale intuicja podpowiadała mi, że coś może znajdować się w tym kawałku rękojeści miecza, który zbudował wcześniej admin. Podleciałem tam i wtedy...
No nie! Kolejne? Kolejne! To jest trójząb, potki, perły, wszystko! Teraz, kiedy już jestem dobrze uzbrojony, postanowiłem pójść szukać bastionów, ale nie byle jakich, ponieważ na serwerze został dodany nowy ich rodzaj, w którym można znaleźć masę nederytu, a nawet piglinowego bossa. Czy jest to bardzo niebezpieczne? Tak. Czy się tam wybiorę? Eee... Dobra, wchodzimy. Uuu, okej, okej. Coś tutaj jest. I po krytowaniu bossa przez dziesięć minut udało mi się go zabić. Nareszcie. Po całym splądrowaniu miejscówki wzbogaciłem się i to solidnie. Let's go. Cała nederytowa zbroja. Przy okazji eksplorując Nether znalazłem portal prowadzący do bazy, w której prawdopodobnie zostało zrobione właśnie to zdjęcie. Co jednak stało się ze smoczym jajem, tego pewnie nigdy się nie dowiemy. W tym czasie na S M P zachodziły duże zmiany. Do skrzynek wprowadzona została nowa pula itemów, które były, jakby to powiedzieć, za mocne. Powodowało to, że dosłownie każdy nowy gracz kwadrans po dołączeniu na serwer miał już wymaksowaną elytrę, diamentową zbroję, miecz, siekierę i tak dalej. Wszyscy farmili na sobie serca, bo z prawie nielimitowanymi księgami zmartwychwstania można było się nawzajem odradzać. Odkryto również glitch, dzięki któremu jeśli zbijesz komuś totem, to zrzut dalej się pojawia. Nawet ja sam sprawiłem sobie dwadzieścia osiem serc, wymaksowany miecz, zbroję, narzędzia, a nawet nederytową motykę. To naprawdę nie było tego warte. Jednak wszyscy wiemy, że po takim lukratywnym i pełnym bogactw okresie zaczynamy widzieć jego negatywne skutki. Wszystko przestało być rzadkie, cenne, straciło jakąkolwiek wartość. Cały spawn był pełen skrzynek z niewykorzystanymi elytrami, siekierami, nederytem. Ludzie budowali się diamentowymi blokami, bo nie mieli czym innym. Zombie chodziły z nederytową zbroją i siekierą w ręku. Niektórzy wpadli w obłęd pod wpływem bogactw i władzy, a w szczególności Tiselek, który według założyciela Supply S M P przyczynił się w większości do jego upadku. Cały spawn był kompletnie zniszczony i zgrifowany, a na serwerze nikt już zbytnio nie grał, dlatego jako ostatni cel dałem sobie zdobycie trzydziestu serc. I znałem kogoś, kto chętnie chciałby się ze mną wymienić. Okej, no to chcesz te swoje trzy totemy i pięć noży, tak? Za dwa serca. Dobra. Trzy bloki diamentu, trzy totemy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć na trzy, dobra. Jeszcze jedno. Jest! trzydzieści serc. <laughs> Let's go. I tak zakończyło się Supply S M P. Pomimo ciągłego zamętu i anarchii panującej tutaj na serwerze, dalej można było się dobrze bawić, a kontakty z graczami występowały o wiele częściej niż na poprzednich S M P. Właściciele Supply zauważalnie dbali o niego, aktualizując loot, czy robiąc jeden czy dwa eventy. Niestety wcześniej wymienione bogactwo trochę dostało się do głów niektórych członków administracji serwera i doprowadziło do jego zagłady. osiem na dziesięć. W tym momencie możecie się zapytać, Seebeq, jaki jest w ogóle sens tego filmu, skoro wszystkie S M P, na których grałeś, oceniłeś prawie tak samo, ale ocenianie serwerów, na których dzisiaj grałem, nie było moim zamierzeniem. Chciałem wam pokazać główne błędy, jakie się popełnia, robiąc własne S M P. Każde z nich nie przeżyło więcej niż dwóch tygodni, co nie tylko jest winą ich administracji, ale przede wszystkim członków. Podczas nagrywania tego odcinka usłyszałem masę razy zdania typu: jak myślisz, ile dni dajesz temu S M P? Albo jak myślisz, kiedy ten serwer umrze? Jest to bardzo złe nastawienie. Duża ilość twórców dołącza na nowe S M P tylko aby zrobić z niego jeden film, zyskać kilka wyświetleń, a później nigdy więcej na nim nie grać. Najważniejsza rzecz w tym wszystkim to jedno słowo: zaangażowanie.
Masa ludzi, z którymi grałem, miała nastawienie, jakby to było jakieś kolejne S M P, które zaraz umrze. I to powoduje właśnie ich koniec. Przecież nie bez powodu Dream S M P albo Hermitcraft przetrwały tak długo, bo gracze byli zaangażowani w serwer i wiedzieli, że ma on ogromny potencjał. Twoje S M P nie musi mieć jakichś wielkich ilości wtyczek, nowych przedmiotów, biomów, nawet nie musi mieć lifestyle'a. Wystarczy, że będzie to najprostszy serwer Minecraft, na którym ich członkowie będą chcieli dobrze dla całego S M P, a odniesie ono prawie gwarantowany sukces. Nie bez powodu S M P to survival multiplayer, a nie survival single player.